No lepszego środka tygodnia nie mogliśmy sobie wymarzyć, jeżeli chodzi o influencerskie aferki policyjno-służbowe, ponieważ Boxdel, ISAMU i wielu innych influencerów zostało zatrzymanych.
To mi się podoba.
Niesamowite, że akurat po tym, jak Wardęga odpalił nowy kanał Zadbany Pozwany i niesamowite, że akurat po tym, jak Budda wyszedł na wolność. Czyżby panowie mieli coś z tym wspólnego? Dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na kolejny odcinek.
Ola przesyła dwa złote trzydzieści jeden groszy.
Jasna cholera, mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Mi się wydaje, że ten konflikt na C A K był prawdziwy. Tyl, że to są tacy ludzi, że ten P jak powiesz Dnisowi przepraszam, to on ci od razu wybaczy, mimo że P R Z D chwilą mówił, że ty ruchał mu matkę.
Nie wiem. Być może. Być może. Wygląda to źle.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Niesamowite, bo dosłownie niecałe dwie godziny temu gruchnęła wiadomość, że między innymi Boxdel, ISAMU, Pasternak, inni ludzie z Fame zostali zatrzymani w związku z organizowaniem nielegalnych loterii gier hazardowych, czyli dokładnie do tej samej sprawy co Budda, bo Budda też został zatrzymany, przypominam, w związku z organizowaniem nielegalnych gier hazardowych. I teraz, krótko po wyjściu Buddy z więzienia i krótko po tym, jak opublikował swój statement, jedna, druga, pół, nie wiem, whatever,
Na necie już się pręży jakiś sierżant.
O, bagietkę oddaję, widzę, że za disa oddaję. Jest insynuacja chyba, że się rozjebał. <laughs> Kurde, nie lubię Buddy, uważam go za jebanego cwaniaka, który nawija makaron na uszy, ale myślę, że Budda w tej kwestii to raczej niewiele miał wspólnego. Myślę, że prokuratura rozpracowywała to już w momencie, w którym po Buddę szli.
Bagietka.
panowie zostali zatrzymani, no coś niesamowitego, po prostu niesamowity zbieg okoliczności. Zanim przejdę dalej, zapraszam na nafali kropka co kropka pl, gdzie możecie kupić moje kubki, koszulki, jeżeli macie taką ochotę na wsparcie kanału, albo na przykład kliknięcie wesprzyj przy nazwie kanału, to zapraszam, linki
Dobra, widzowie, przestańcie pisać, że Sofii zbiera na kaucję dla Wojtka. Może Sofii po prostu nagrała te Insta Stories w ładnych strojach, bo być może straci chłopaka i to taka autoreklama. Nie, dobra, żartuję, przepraszam, w sensie, kurwa, czasami ja tak mam, że coś mi przyjdzie do głowy, ja to muszę powiedzieć.
Naczejk przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Panie Rafale, chciałbym poinformować, że w hotelu na ulicy Świebodzkiej jeden przygotowaliśmy dla pana pokój jednoosobowy. Obserwując pana ostatnie transmisje z przeglądu hoteli na portalu Booking, mamy nadzieję, że będzie pan zadowolony z warunków.
Aha. Okej. Nie powiem tylko tyle, jeżeli Ja, ja jestem człowiekiem prawym.
Kapi przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Jeżeli trzeba się rozjebać, to się rozjebie.
Z jednej strony populista, z drugiej bruta i realtok. Dlaczego nie masz jeszcze jakiegoś ogarniętego typa od shotów? Szukam twoich wypowiedzi, a ich nie ma. Potrafisz dobrze powiedzieć, ale cały live siedzieć dla tych chwil, no to w twoim przypadku odpada.
O ty kurwo jebana, stary, przystojny, przystojny facet na kamerce. Daj spokój, można, można czasem zawiesić oko na dłużej. No. A coś jeszcze miałem powiedzieć? Coś miałem powiedzieć? Ja i tak dużo wiem, a mało mówię, bo się boję dużo powiedzieć. Ale poza tym tematem, który tutaj przewałkujemy, jest jeszcze jeden bardzo ciekawy temat, ale o tym później.
Będziecie mieli w opisie filmu i w przypiętym komentarzu, a my przechodzimy już do całości materiału. Słuchajcie, no to, że Budda wyszedł sobie z więzienia już jakiś czas temu, a było to chyba na Wigilię, bo pamiętam, że się jakoś zdziwiłem właśnie, że wychodzi na święta i wtedy
Ale patrzcie, bo to wydaje mi się, że ten prokurator, który stwierdził, że na Wigilię zwolni W D, to musi być bardzo religijny człowiek i bardzo rodzinny i chciał taki prezent, kurwa, zrobić Buddzie. Moim zdaniem tam nic podejrzanego nie ma.
właśnie mówiłem, że to nie jest aż taka normalna sprawa, żeby ktoś wychodził za grupę na święta i że najczęściej dzieje się to właśnie wtedy, kiedy policjanci czy prokuratura może sobie coś ugrać na tym, że taka osoba wyjdzie na wolność na przepustkę, czy na przykład zamienią mu środek zapobiegawczy, tak jak to było w postaci Buddy, że zamienili mu środek zapobiegawczy y, tymczasowego aresztowania na poręczenie majątkowe i Budda sobie wyszedł. Najczęściej to jest po prostu wymiana, my dajemy tobie wolność w cudzysłowie, a ty dajesz nam jakąś informację. Nie mówię, że tak było w przypadku Buddy, ale no wnioski do wyciągnięcia pozostawiam wam. Wtedy mogliśmy czytać, że tam Budda na wolności tak
A ja uważam, że tak było. Chyba, chyba nie jest łamaniem prawa posiadanie swojej opinii w jakimś temacie, nie? Uważam, że Budda wiedział i powiedział, ale za to szacun! Uważam, że powinniśmy wspierać polski wymiar sprawiedliwości, także fajnie, że Budda moim zdaniem jest gadułą, nie?
zareagował na zwolnienie z aresztu. No,
Potem ja mam taką nadzieję przynajmniej, że Boxdel, jak i ogólnie chłopaki z Fame, dobrze wykorzystają znajomość z Denisem Załęckim i Denis Załęcki na widzeniu im przedyktuje, przedyktuje im tekst, który mają napisać z przeprosinami dla prokuratora, nie? To wtedy istnieje szansa na przedwczesne zwolnienie. <laughs> Jakby nic nie zastąpi doświadczenia, uważam.
no i każdy, znaczy każdy, no każdy, kto tam mniej więcej kojarzył, o co chodzi, no to sobie tam swoje pomyślał, fani się ucieszyli, ja, ja się też ucieszyłem, bo sobie mogłem ponagrywać filmy i na Buddzie sobie zarobić pieniądze na YouTubie, bo tak działa, moi drodzy, ta cała skurwa branża komentarii, że zarabia się po prostu na tym, jak się coś w internecie stanie i w moim przypadku nie jest inaczej.
Dobry plan.
Tylko że jeszcze do niedawna nie sądziliśmy, że statement, który
Tak, dlatego ja też mam takie podejście, że jak Wardęga powiedział, że on nie chce zarabiać na Pandorze, on jej nie monetyzuje, to chuj, ja na podcastach to zmonetyzuję. Jak coś, ja nie wyłączałem monetyzacji na czas omawiania dramy. <laughs>
Przypuścił Budda na YouTubie, mówię tutaj o statement jedna, druga, to może nie być do końca ostatni statement, którego dopuścił się Budda i bynajmniej nie chodzi mi o statement na YouTubie, tylko na przykład w jakichś organach ścigania. Podkreślam, wcale nie musi tak być, ponieważ jest jeszcze jedna dość mocna hipoteza i tutaj mówię o hipotezie, gdzie na przykład Wardęga mógł powiadomić służby o tym, co wie, ponieważ ostatnio odgrażał się, znaczy odgrażał się, mówił o tym, że był pozywany i teraz też będzie pozywać, ale o tym może trochę później.
Buxton przesyła trzy złote. O mama male jest luz makowiec ojebany, dostałem tel, żeby twój live oglądać, jutro powrót do domu do pieska.
W każdym razie dzisiaj między innymi na Onecie
Dzięki, Buxton. Nie, no to ja od razu powiem, że ja tak nie uważam, że Wardęga stoi za dzisiejszymi wydarzeniami. Myślę, że dzisiejsze wydarzenia to po prostu konsekwencja tego, co działo się wcześniej na prokuraturze, bo ja... No słuchajcie, wystarczy się cofnąć i posłuchać wypowiedzi prokuratury po zatrzymaniu e, Lasłuppa. Bardzo dużo portali medialnych, bardzo dużo dziennikarzy zadawało pytanie, a co z innymi organizatorami loterii? I jak sobie posłuchacie wypowiedzi wtedy ze stron właśnie y, przedstawicieli prokuratury, to z łatwością można dojść do wniosku, że byli tym tematem zainteresowani. Więc wiecie, nic się nie dzieje od tak, nic się nie dzieje od zaraz. Ja myślę, że po prostu temat już wtedy był mielony i tyle. I tu nie ma co teorii spiskowych dodawać do tego.
dosłownie dwie godziny temu mogliśmy przeczytać coś takiego. Boxdel i kolejni influencerzy zatrzymani. Chodzi o sprawę Buddy. Służby zatrzymały dziesięć osób w śledztwie dotyczącym loterii w internecie, w którym zarzuty usłyszał między innymi Kamil L., znany jako Budda. Wśród zatrzymanych w środę są między innymi dziennikarze motoryzacyjni i influencerzy. I tutaj nawet na oficjalnym Twitterze czy tam Xie prokuratury mogliśmy przeczytać: na polecenie prokuratora z zachodniopomorskiego pionu P Z P K funkcjonariusze C B S P oraz K A S zatrzymali dziś dziesięć osób w śledztwie dotyczącym między innymi przestępstw karno-skarbowych związanych z organizowaniem internetowych gier losowych. Wśród zatrzymanych są dziennikarze sportowi i motoryzacyjni, zawodnicy i organizatorzy mieszanych sportów walki oraz influencerzy.
Cesarz Najman przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Szczegóły zostaną podane po przedstawieniu zarzutów i przesłuchaniu zatrzymanych w charakterze podejrzanych.
Myślisz, że będzie ta walka Załęckiego z Labrygą?
No i tutaj
Czy Załęckiemu się to nie opłaca, bo ciągle się dogadują na tą walkę, a potem jakieś krzywe walki są zamiast tej rąbanki?
A kurwa, w chuju ich mam, tak szczerze.
powiem Wam, że sprawa może być dość ciekawa, ponieważ zarzuty zarzutami, ale jeżeli byśmy sobie wzięli na przykład artykuły takie dość prawdopodobne, czyli takie, o których ja też mówiłem przy zatrzymaniu Buddy, czyli między innymi artykuł sto siedem, czyli przestępstwa skarbowe, wykroczenia skarbowe przeciwko organizacji gier hazardowych, kto wbrew przepisom ustawy lub warunkom koncesji lub zezwolenia urządza lub prowadzi gry hazardowe, podlega karze grzywny do siedmiuset dwudziestu stawek dziennych albo karze pozbawienia wolności do lat trzech, albo obu tym karom łącznie. Albo jeżeli mówimy o samych loteriach, nielegalnych grach fantowych, no to kto wbrew przepisom ustawy lub warunkom zezwolenia urządza lub prowadzi loterię fantową, grę bingo fantowe i tak dalej, podlega karze grzywny do dwustu czterdziestu stawek dziennych. Wątpię, żeby zostali ci panowie zatrzymani tylko do tych zarzutów. Raczej, tak jak mówię, to są tylko i wyłącznie moje domysły, raczej w grę wchodzi coś jeszcze. Strzelałbym tutaj, że może chodzić o artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem, czyli uczestniczenie w zorganizowanej grupie przestępczej,
Tak. Tak, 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 tak. Właśnie ja, ja, ja też tak uważam. Chciałem to znaleźć w artykule, bo wydawało mi się, że się na to natknąłem, także może to była moja projekcja. Tak jak mówię, to, to nie jest pomówienie, to jest moje domniemanie. Wydaje mi się, że jeżeli doszło do takiego zatrzymania, to podejrzewam, że po prostu pójdzie zarzut grupy przestępczej, czyli podobny zarzut, jaki był w stosunku Buddy. Więc z tego też powodu uważam, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że oni nie zostaną jutro zwolnieni, tylko jednak prokurator będzie wnioskował do, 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 do sądu o to, żeby y, areszt y, zastosować. No ale no zobaczymy.
Iza przesyła trzy złote.
Bo zaraz się okaże, że nie mam racji i, i, i będzie pierdolone.
Ty jesteś odtwarzacz, włącz live Wardęgi i masz za darmo content.
I za spokojnie, ogarniemy, stary. <laughs> Ogarniemy.
czyli to, co przypinają lub przypinali Buddzie, bo wydaje mi się, że nikt nie wyciągałby, nie robił tak dużego zatrzymania dziesięciu znanych osób,
Poza tym zadajemy sobie pytanie, jak to P R-owo by wyglądało dla samej instytucji w momencie, w którym by się okazało, że ściągają dziesięć osób i to osób nieprzypadkowo, tylko jednak osób, które żyją w świadomości wielu Polaków, tylko po to, żeby zawieźć ich na wycieczkę krajoznawczą do Szczecina, żeby nazajutrz sobie wyszli, nie? No tak, tak trochę by to była kompromitacja służb, nie uważacie?
tak naprawdę tylko za sam artykuł sto siedem, sto osiem, jeżeli chodzi o organizowanie nielegalnych gier hazardowych czy tam gier losowych. Bo artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem kodeksu karnego to już jest bardzo poważny artykuł, który mówi o tym, że kto bierze udział w zorganizowanej grupie albo związku mającym na celu popełnienia przestępstw lub przestępstwa skarbowego, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. No do lat ośmiu brzmi trochę inaczej niż dwieście czterdzieści czy siedemset dwadzieścia stawek dziennych. Ja wiem, że tamte przestępstwa też są zagrożone karą pozbawienia wolności,
Klama przesyła dwadzieścia złotych. Co z Sergiuszem?
Dziękuję bardzo, Klema. No słuchaj, Sergiusz ci dzisiaj na live'ie powie co z nim, bo dzisiaj będzie streama odpalał. Teraz do Poznania pojechał, żeby tam swoją firmę nadzorować, to z go-kartami. I wraca. Myślę, że za godzinę maksymalnie live odpali.
znaczy przynajmniej pierwsze
Ferrari pisze, że od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin wyjdą i to jest potwierdzone info. Okej. A reszta informacji o dwudziestej pierwszej u Trumana? Bo ja nie wiem skąd, skąd miałby takie informacje posiadać Ferrari. To jest loteria. Są, są, są dwa uda, albo się nie uda, albo się uda. Albo trafi, albo miśnie. No nie można mówić, że coś będzie w takim, w takim przypadku, bo nikt nie wie, kurwa, co będzie. To możemy zgadywać i możemy, możemy sobie wnioskować na przykład na podstawie historii, co się działo przy podobnych zarzutach. Ale mieć pewność takiej kwestii, no nie ma szans, nie ma szans. No chyba, że, że Ferrari jest prokuratorem, a ja o tym nie wiem. No jakby wiesz, jest taka opcja, nie? Że on tam w Szczecinie pracuje. <laughs>
z nich, o którym wam mówiłem, czyli przestępstwo z artykułu sto siedem, ale wydaje mi się, że nikt nie organizowałby tak dużego zatrzymania. To, że ktoś popełni przestępstwo, nie oznacza, że musi od razu zostać zatrzymany. Tak naprawdę większość przestępstw to są, to nie są jakieś cholera wie jakie niesamowicie ciężkie gatunkowo czyny przestępcze, tylko stawianie zarzutów najczęściej odbywa się za wezwaniem po prostu takiej osoby, nie wiem, do prokuratury czy na jednostkę policji i tam stawia się zarzuty. To nie jest tak, że jak się popełni jakiekolwiek przestępstwo, to jedzie policjant i was zatrzymuje. No nie, więc wydaje mi się, że tutaj coś jeszcze za tym stoi. Zresztą słuchajcie, całą sytuację potwierdza Centralne Biuro Śledcze Policji na swoim oficjalnym koncie, a przypominam, C B S P, Centralne Biuro Śledcze Policji, nie zatrzymuje sobie od tak ludzi po prostu za jakieś przestępstwa skarbowe. Centralne Biuro Śledcze Policji zajmuje się zwalczaniem przestępczości zorganizowanej,
Tak, i właśnie przez to, właśnie, właśnie przez to, na co on tutaj powiedział, ja zakładam, tak, tak, to są moje domniemania, że dostaną zarzut grupy. Właśnie zważywszy na to, że no, zostało zaangażowane C B S P do tego. Natomiast mówię, domniemania nadal, nie?
czyli mafii, gangów i tak dalej. W związku z czym nie wydaje mi się, żeby C B S P zatrzymywało Golę, bo znaczy Gola, Gola akurat nie został zatrzymany, to jest trochę beka, że
O, już został, tu update'u zabrakło, został, został.
okazało się, że Gola, który jest jednym z niby ważnych osób w fejmie, to tak naprawdę jest na tyle nieznaczący, że nawet, nawet C B S P nie chciało go zatrzymać.
Ja tego
Znaczy, może inaczej, Wojtek Gola jest na tyle barwną postacią, że jak C B S P przyjeżdżało po chłopaków, to zapomnieli, że on też istnieje. Ale potem pewnie po drodze telefon dostali i się wrócili. <laughs>
totalnie nie rozumiem.
No.
Pokaż mój puls, sto sześćdziesiąt. To jest ci mało?
<laughs>
To mam śmiesznego screena odnośnie tego. Mam nadzieję, że nie zapomnę go, go wam przeczytać. Więc Centralne Biuro Śledcze nie połasiłoby się na zatrzymanie osób tylko za jakieś przestępstwa gospodarcze. Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji i funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej dziś od godzin porannych wykonują czynności w okolicach Warszawy, na terenie Poznania, Łodzi i województwa świętokrzyskiego, kujawsko-pomorskiego oraz dolnośląskiego do sprawy dotyczącej grupy przestępczej zajmującej się nielegalnym hazardem oraz loteriami internetowymi.
Pan prokurator przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Oj, Wojtek też może być zgarnięty, bo on też robił tę loterię, czy on robił tak samo jak Nitro?
Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie oj Wojtek organizował tę loterię, więc się nie wypowiadam. Ja tam nie będę sobie strzelał, kto może mieć konsekwencje, a to nie, bo, bo, bo nie wiem po prostu, a to będzie takie głupie gadanie. Ale stary, wyobraź sobie taką sytuację, że wjeżdża kurwa C, C B S P do Wojtka. Czekajcie. Wjeżdża sobie C B S P do Wojtka, a stary tam
Jesteśmy teraz w Gulu Gulu, idziemy robić
Wojtek Gola, kurwa. A, to nie ten odcinek, to chyba ten drugi, tak, to ten.
A tam Wojtek Gola, kurwa, w tym płaszczu przebrany za, za Batmana albo takiego bardziej Alfonsa, kurwa, z Rumunii, nie? <laughs> I zawijają ziomka, kurwa, w takim płaszczu. <laughs> Chłopie. Ja bym pomyśl, jak ja bym, wiesz, na ulicy nie znał chłopa, to mówię, o kurwa, ty, rozbili jakiś gang Alfonsów czy coś. To się nie obrażając, po prostu outfit mi tak przypomina, tak mi się kojarzy. <laughs> No. Taki film kiedyś oglądałem, Boski Gigolo, i tam właśnie podobne outfity nosili. Stąd to skojarzenie.
Zatrzymano dziesięć osób. Na tym etapie sprawy dla dobra prowadzonego postępowania nie przekazujemy szczegółowych informacji na temat wykonywanych czynności. I tutaj e, między innymi jest to potwierdzeniem tego, że wszystkie <laughs> drogi trochę prowadzą do Buddy, ponieważ według informacji, które możemy przeczytać w internecie,
Ty, bo właśnie, albo jest druga opcja. Może jak zgarnęli kolegów Wojtka Goli, to Wojtek się ubrał, nie? I czekał na, na łóżku, aż po niego przyjadą. I tak minęła godzina, dwie, trzy, cztery.
Olek przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Nie przyjeżdżają, to może sam zadzwonił.
Rafciu, ale tak na poważnie teraz, kręcisz te swoje średnio legałe biznesy ze współkami, masz porejestrowane firmy w każdym raju podatkowym i wszystko jest przepisane na Natalkę.
Chuj, niech o mnie też piszą.
Jakby was złapali, to byś wziął dla drużyny wyrok na klatę.
Ale stary, to nie, nie bez powodu jest na Natalię. Ja nie zamierzam, kurwa, do, do pierdla iść. A jaki problem sobie nową dziewczynę znaleźć? Chłopie, na Tinderze tego mnóstwo.
osoby mają być doprowadzane do prokuratury właśnie w Zachodniopomorskiem, czyli w Szczecinie, a tamta prokuratura zajmuje się między innymi sprawą Buddy. O czym mówi na przykład dziennikarz Maciej Akimow. Zatrzymani Boxdel, Rozpara, Pasternak, Detailer i Samu Kornacki, dziennikarz z T V N-u. Prokuratura robi pokazówkę, po tylu miesiącach wożą ludzi do Szczecina. Pewnie można spodziewać się postawienia zarzutów i szybkiego wyjścia z aresztu. Tego bym nie był taki pewien, jeżeli chodzi o przestępczość zorganizowaną. Natomiast <laughs> rozwalił mnie komentarz pod spodem. Kurwa, jak zawyłem, ha, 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 ha. Nawet w prokuraturze wiedzą, <laughs> że Golas ma do gadania i go zlali. <laughs> Biednego Gole nawet prokuratura i Centralne Biuro Śledcze Policji, nawet Krajowa Agencja Skarbowa go, słuchajcie, nie chce.
Bo się stresuję.
Stary, ja bym chciał, i to by było naprawdę mega w stylu Wojtka Goli. Wojtek Gola tam, wiesz, wychodzi z tego Szczecina, przyjeżdżają dziennikarze, zadają mu pytania, on na nie wszystkie odpowiada, a na koniec mówi, że nowy zajebisty projekt na YouTubie odpalił Chaosi i zaprasza do oglądania. <laughs>
No ale jeżeli chodzi o Isamu, jeżeli
I niedługo będą mocne rzeczy, jak coś.
chodzi o Kornackiego i w ogóle powiem wam, że Kornacki jest dość dużym zaskoczeniem, że akurat Adam Kornacki, osoba, którą ja kojarzę między innymi z YouTube'a, czy z, chyba z T V N Turbo, gdzie prowadził różne programy odnośnie motoryzacji. Ja nie jestem fanem motoryzacji, w ogóle mnie nie interesują samochody, motocykle i tak dalej, ale wiecie jak to jest, czasami do obiadu coś się przewinie na YouTubie, coś mnie akurat zaciekawi odnośnie samochodów I właśnie ten pan mi się kojarzył i on mi się kojarzył z taką osobą tworzącą content dość neutralny, no bo co jest kontrowersyjnego w nagrywaniu o samochodach? No a jednak Adam Kornacki też miał się znaleźć w tym zacnym lub niezacnym gronie zatrzymanych. Bo to, że słuchajcie, Pasternak i Rozpara się znaleźli w tym gronie, to mnie nikt nie dziwi. Zresztą trzech panów z tego zdjęcia już <laughs> siedzi aktualnie w pierdelku bożym i czeka na postawienie zarzutów. No i teraz możemy, moi drodzy, przejść do kolejnego. W ogóle bardzo wam moi droguję dzisiaj.
Moi drodzy parafianie, odpierdolę wam kazanie. Do kościoła nie chodzicie, a się w krzakach pierdolicie.
Tutaj płynnie możemy przejść do tego, że całkiem możliwym staje się scenariusz, gdzie potężny druid, czyli Wardyś, odpalił protokół Niszczymy Fame, <laughs> ponieważ zatrzymany jest Boxdel, zatrzymany jest Pasternak, zatrzymany jest Rozpara.
Co to kurwa jest?
Wardęga ostatnio odpalił swój drugi kanał, czyli Zadbany Pozwany, gdzie właśnie odpowiada kulisy tego, jak tam był pozywany, między innymi przez Pasternak, to mu chyba w ogóle dwa prywatne akty oskarżenia
No ja tak zupełnie nie uważam akurat, jeżeli chodzi o tę kwestię. Poza tym, co ma piernik do wiatraka? Czyli załóżmy hipotetycznie, yy, że Wardęga powiedział: a loterie, brzydkie rzeczy, sprawdźcie to, to skąd tam się nagle Kornacki wziął na przykład w tym zestawieniu? No ja myślę, że prokuratura po prostu działała na własną rękę w tym temacie już w momencie, kiedy badali samego Buddę. No to jest dużo bardziej moim zdaniem prawdopodobny scenariusz. A to ja tak samo gdybam jak, jak Bagieta, nie?
wytoczył. I teraz Wardęga odwdzięcza się tym samym i sam ma wysyłać pozwy, czy już je wysłał.
Proszę wstać, zadbany idzie.
Więc, czy przypadkiem nie jest tak, że Wardyś w tym momencie postanowił zawiadomić służby o różnych rzeczach, które wie i te zatrzymania teraz są następstwem tego? Może tak być. Druga hipoteza jest taka, że mógł na przykład Budda teraz chcieć się odwdzięczyć
Poza tym, poza tym hmm, to, to nie jest jakiś straszak z mojej strony, to po prostu wynika z rzeczy, które, o których się mówi w pewnych kręgach, kuluarach, tak? Po prostu ludzie, którzy gdzieś tam albo walczyli na fejmie, albo walczą na fejmie, albo pracują w fejmie, no to, no to wiadomo, że różne rzeczy słyszą czy widzą, więc gdzieś tam to pocztą pantoflową leci weter dalej. No to ja mówiłem kiedyś, że uważam, że Fame ma dużo większe problemy niż to, co, to, co jest właśnie ze sprzedażą pay-per-view i że te problemy będą prawdopodobnie rozwiązane drogą prawną kiedyś, czego im nie życzę, tak wtedy powiedziałem. I ja myślę, że to, to nie jest koniec problemu, w sensie ja uważam, że to jest jeden z. Jeżeli, jeżeli inne rzeczy, o których się mówiło, faktycznie gdzieś tam były tak, jak zostały przedstawione, no to myślę, że problemów będzie więcej. No nawet same, same plotki, które się pojawiały Zaznaczam plotki, że to ta, ta banda, banda, Boże, to Bungie nie dostało pieniędzy za loterię. Nie wiem, to, to trzeba kurwa Ginolda zapytać. Czy powie, nie wiem. Ale no dużo, dużo więcej tych rzeczy było takich dziwnych i niejasnych.
ludziom, którzy poszli mu gdzieś tam na rękę w prokuraturze i on mógł, mógł próbować coś sobie ugrać. Nie mówię, że tak jest. Która opcja jest bardziej prawdopodobna, dajcie znać w komentarzach, bo,
Ja też nie wiem, jak na przykład reagują służby na obecność yy, Czeczeńców w strukturach Fame, nie? Czy wobec tego mają jakiś problem, czy nie mają? Nie wiem, nie wiem, ale jest to podejrzane. Ja nie chcę na jakimś psu wieszać, ale jeżeli ktoś jest wpisany do takiego rejestru, to pokazywałem na live'ie zresztą, jako osoba, która jest podejrzana, nie skazana, ale podejrzana za wspieranie terroryzmu, to jak potem ktoś taki pojawia się w strukturze firmy legalnie działającej, no to jednak myślę, że budzi to szereg wątpliwości, nie? Ale ja tylko teoretyzuję. Więc to też jest ciekawy temat.
bo wydaje mi się, że no, kurwa, słuchajcie, to jest tak mały świat, tam są takie, to jest wszystko tak pozapinane, jeżeli chodzi o siano,
Grzecjow przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Wardęga mimo wszystko coś na ostatnim live mówił, że niedługo będzie zatrzymanie dużej ilości ludzi z internetu.
Mówił, być może, ale myślę, że nie to miał na myśli, bo słuchaj, Wardęga mówił też jakiś czas temu, zresztą to samo co ja, że sprawa Pandora Gate może być trochę szersza niż to, co zostało przedstawione w materiałach dotychczas. No, więc ja bardziej bym szedł w stronę Pandory Gate. Myślę, że w tym temacie doj- dojść może niebawem do większej ilości zatrzymań, ale sprawdzam, zobaczmy. Czas pokaże, nie?
a tam, gdzie jest siano, tam, gdzie jest jakaś w sumie iluzoryczna władza, zawsze znajdą się jakieś niesnaski, przepychanki.
Ja wiem, że to trochę źle brzmi, to co teraz powiem, ale jednak ja nie cieszę się z ludzkiej krzywdy, ale jednak mam swego rodzaju satysfakcję, że powiedziałem prawdę, że coś będzie związanego tutaj właśnie z tym podmiotem i jest.
Wydaje mi się, że tak to może być. To nie jestem osamotniony w mojej opinii, ponieważ nie wiem, czy kojarzycie Baran Kiepa na YouTubie.
No.
Baran Kiep chyba osobą, która najszybciej zamieściła komentary do tego, to dosłownie tam nie, chyba nie, niecałe pięć minut filmu Baran wrzucił na swojego YouTube'a, jak gdzieś tam sobie idzie i nagrywa niby coś w formie shortsa, ale wyszło z tego w sumie prawie pięć minut i właściwie w krótszym, w krótszej wersji mówi podobne rzeczy jak ja, tam jeszcze parę wątków dorzucił, ale generalnie też wydaje mi się, że albo to się stało za sprawą Buddy, albo to się stało za sprawą Wardysia, albo to się stało za sprawą ich obu. Nie wiem, czas pokaże, my się pewnie <laughs> prawdy i tak do końca nie dowiemy. Znaczy powiem tak, jeżeli by to było za sprawą Wardęgi, to wierzę w to, że Wardęga jak już dopnie wszystko, to zrobi jeden duży podsumowujący film i nam powie, ja zrobiłem to, to i to, dałem znać służbom o tym, o tym i o tym. Jeżeli chodzi o Buddę, no tutaj wiadomo, że po pierwsze, po Kamilu nie możemy spodziewać się jakichś inteligentnych posunięć, to już mam nadzieję wszyscy wiemy, to jest jasne, że tytanem intelektu ten człowiek nie jest.
Muszę przyznać, że się trochę zdziwiłem.
Więc to, to w sumie też jest piękne, bo nie możemy do końca przewidzieć jego zachowań. Natomiast druga sprawa jest taka, że on też kreuje się na takiego pseudoprawilniaka, troszeczkę niegrzecznego chłopca, ale z dobrym serduchem, wiecie, tworzymy historię mordeczki, tylko tam niech brat wam kupi los na loterii, bo wy jeszcze nie możecie. Więc wydaje mi się, że on by tak otwarcie nie mógł pójść jak Wardęga, no bo dalej promuje się na takiego pseudo-gangsterka z dobrym sercem, więc on by sobie na coś takiego nie pozwolił, ale Wardęga na tyle kontrowersyjny gość i gość, który jak na przykład Budda mógłby z nami pójść w otwarte, znaczy w otwarte karty, w otwarte karty to my nigdy nie będziemy wiedzieli, czy on poszedł. W każdym razie, może inaczej, mógłby się wyspawać z tego, że on tam na tyle namieszał, że dał znać służbom
Chłop napisał, obserwujemy to już i w Czechach i chuj, ale co, zna, co obserwujecie?
Gierka przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Nasz temat, czy macie podobnie u was z loteriami?
Miałbym do ciebie olbrzymią prośbę o udostępnienie postu Panorama Płock w sprawie oddania jeden przecinek pięć na Oskarka. Oskar ma pięć lat, a cierpi na mózgowe porażenie dziecięce.
Stary, dobrze byś do tego linka wysłał, byłoby tak chyba najłatwiej po pierwsze, a po drugie obawiam się, że moi widzowie to zarabiają tylko wtedy, kiedy im mama kieszonkowe da, także to, to, to może być problematyczne, mimo że, że tutaj cel jest szczytny.
o tym całym procederze. No cóż, ja wszystkim życzę standardowo sprawiedliwości, a wy dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie i dajcie <laughs> znać, czy jesteście team sześćdziesiąt Wardęga, czy jesteście team <laughs> sześćdziesiąt Budda, czy jesteście team, czy jesteście team sto dwadzieścia i uważacie, że i Budda, i Wardęga.
A ja jestem team yy, cwaniacy biznesmeni.